Weź obczaj.
Co to?
Francuska muza, trochę arabska, taki hip-hop. Nieźle grają. Kaśka mi to puściła niedawno u siebie i od razu załapałam, o co chodzi. Ciepła jeszcze.
Kasy masz za dużo czy jak?
Coś brała, sprawdzają, no.
No, mądry wybór. W domu urodziny ojca i geriatria się zeszła, musiałem wybić. Spoko, o nich nie pytam.
A o kogo w ogóle chodzi?
Chodź. Cześć.
Cześć.
Siema. To co, jesteśmy wszyscy?
No, teraz już tak.
No to, moi drodzy, zapraszam na pokoje.
Nie, jakoś nie mam dzisiaj nastroju na takie wyprawy.
No chodź, dawaj, będą atrakcje.
O.
Gdzie?
No i o co chodzi?
Uff, można? Można.
Ukradłeś to?
Wziąłem, okej. Oni i tak tych odtwarzaczy mają tam tysiące. Jeden mniej, co za różnica.
Totalny idiotyzm. Gliny przyjadą i będziesz się im gęsto tłumaczył.
Gliny? Gdzie? Jakoś nie widzę. A poza tym to jest za mało warte i nic mi nie mogą zrobić.